Witajcie. Pokażę Wam dzisiaj. Dzisiaj sobie tak. Teraz mi się smażą właśnie pierożki. I tutaj mam właśnie takie smaczne pierogi z cebulką, fajne. Zaraz Wam pokażę tutaj. Sobie nałożyłem fajne pierożki. Także mam pierożki fajne, przyzwoite. O, tu są właśnie pierożki. Mamy pierożki. Takie fajne pierożki mam. Teraz będę sobie właśnie kosztował. Tak. Tu mam fajne pierożki, takie o. Wszystko jest. Ja tutaj wkroiłem właśnie cebulkę i po prostu smaczne takie pierożki, że chce się jeść. O. Także to jest rewelacja, to jest dobre, smaczne. Sobie tak jem, o. Tak sobie właśnie zajadam, o, pierożki. Trochę sobie tak go podpiekłem te pierogi. Lubię takie właśnie podpiekane. No. To na lepsze pierogi. Tutaj fajnej sobie dałem takiej cebulki. Lubię bardzo dużo tej cebulki. I tak to jest, i tak to sobie na obiadzik jem sobie takie właśnie różne dania. Raz schabowe, raz gołąbki, raz łazanki, raz placuszki. Wszystkiego dla odmiany.
Też mam. Też mam takie fajne sobie goloneczkę fajną. Fajna golonka. Tak sobie właśnie z chrzanikiem, bułeczka czy chlebek. Ja wam pokażę w drugim odcinku, jak golonkę sobie będę gotował i będę z chrzanem. To naprawdę od czasu do czasu sobie tak zjem golonkę. Na razie to takie o. Mam takich tych właśnie taki gularzyk jeszcze mam. Taki gulasz z karkóweczka. Takie mam też takie mięsko z królika, ziemniaki. Ziemniaki kładę na patelnię, podsmażam i jest. Troszkę tego przyprawię i fajnie jest zrobione wtedy. A ja sobie zajadam teraz właśnie pierożki. Są fajne, ciepłe. To są rewelacja. Dobre. Jeszcze mam takie coś, że takie jeszcze po prostu spaghetti. No. Spaghetti takie, że po prostu makaronik gotujesz, tam taki sosik, mięso i jest idealne. No. Ja tak od czasu do czasu sobie jem też takie spaghetti, bo warto zjeść. Także fajne, naprawdę będą takie różne dania. Rybka będzie fajna też. Także czasami wam będę pokazywał takie Obiady kulinarne, jak coś tam sobie gotuję. No. Wszystkiego po trochu będzie. No. Takie właśnie placki ziemniaczane, czy tam takie placki też z jabłkiem. Także pokażę wam coś ciekawego za jakiś czas. Także zapraszam was do mojego kolejnego filmu.